Książę George ma szczęście, że ma aż siedmioro rodziców chrzestnych. Ale jedyną osobą, która zawsze będzie zajmowała bardzo szczególne miejsce w sercu rodziny królewskiej, jest bliska przyjaciółka księżnej Diany, Julia Samuel. To ona zdradziła, jaką szczególną, uciążliwą skłonność miała mama Williama i Harry'ego. Julia Samuel niedawno podzieliła się swoimi spostrzeżeniami na temat bycia matką chrzestną księcia George'a podczas wywiadów przeprowadzonych w celu upamiętnienia pięćdziesiąt dziewięć urodzin księżnej Diany. Psychoterapeutka przypomniała sobie, że po raz pierwszy została jej przedstawiona na przyjęciu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, i że natychmiast zostały przyjaciółkami. Do tego stopnia, że kiedy Julia urodziła syna Benjamina, poprosiła Dianę, aby została jego matką chrzestną. Teraz ona pełni ten zaszczyt u najstarszego syna Williama i Kate. Przy okazji rozmowy zdradziła, jaka uciążliwą przypadłość miała jego babcia, królowa ludzkich serc. Julia Samuel zdradziła uciążliwą skłonność Diany. Diana miałaby dziś, gdyby żyła pięćdziesiąt dziewięć lat i cieszyłaby się czworgiem wnucząt. W świetle tego, co w wywiadzie mówi w wywiadzie jej przyjaciółka, Julia, rodzice niekoniecznie także byliby zachwyceni. Księżna miała pewną uciążliwą skłonność. Jaką znak zapytania. Kiedy książę William i księżna Kate powitali swoje pierworodne dziecko, księcia George'a, a członkowie rodziny królewskiej obdarzyli Julię tym samym zaszczytem, jakim ona ich matkę, prosząc, aby była jednym z rodziców chrzestnych malucha, ona się oczywiście zgodziła. Julię niewątpliwie poruszył symboliczny gest syna Diany. Ale teraz ujawniła, że postrzega to również jako doskonały sposób na utrzymanie ducha księżnej Walii przy życiu, dzięki kontynuowaniu jednej z jej ulubionych rodzinnych tradycji.
W wywiadzie dla Mail on Sunday ujawniła, że księżna miała skłonność do obdarowywania jej syna ogromnymi, hałaśliwymi i koszmarnymi zabawkami, które oczywiście dzieci kochały. Dlatego Julia uznała teraz, że absolutnie konieczne jest, aby odwzajemniła to, jeśli chodzi o księcia George'a. Robię więc George'owi to, co Diana nam zrobiła, czyli daję niemożliwe zabawki, które są naprawdę hałaśliwe, wymagają dużo pracy. William następnie musi spędzać dni na składaniu wspólnym składaniu zabawki, a potem jest głośno, wyjaśniła Julia w wywiadzie dla podcastu How to Fail with Elizabeth Day, to mnie rozśmiesza i George'a też. Samuel nie ukrywa także, że uważa, że Diana byłaby fantastyczną babcią, dumną ze swoich wnuków. Nie może pozbyć się żalu, że odeszła tak nagle i za szybko.